Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Bagieta, witaj.
Siemano.
W nieco innych okolicznościach, bo dzisiaj na Fenie.
Tak, jako gość.
Jak ci się podoba? Pierwsze wrażenie?
Nie, no fajna ta pierwsza waleczka. Myślałem, że młody już tak w drugiej rundzie propsował, dawał po prostu duże jakieś uniki fajne. Fajnie tak popatrzeć, nie? Może coś wywnioskować, ale no jakby tam chyba Paweł miał na imię, jak się nie mylę.
Tak.
Paweł jakby nie weszedł z tymi kolanami, to na pewno by była trzecia runda. Ale weszedł z kolanami i po prostu to przesądziło, nie? Bo po prostu mogło mu zabraknąć powietrza, nie?
Jesteś pierwszy raz na takiej sportowej gali?
Jako gość tak.
A jako niegość? Bo nie chodzi mi o Prime, no bo tam to, bo to jest freakowa gala, nie? A tutaj...
No to nie no, jako ten to na fejmie parę razy byłem, nie? Xayoo tam bilecik na walkach, no na każdej walce xayoo byłem, nie?
Okej. Dobra. Jak oglądasz te walki i porównujesz poziom swój z tymi zawodowcami, to widzisz, że masz gdzieś kiedyś szansę im dorównać, czy jednak to jest przepaść, której nie przeskoczysz?
Nie wiem, nie mi to oceniać. Od tego jest mój trener, czy po prostu ten, to nie jest ten, nie? A po drugie też nie chcę za dużo gadać o tym. Wszystko co powiesz może być wykorzystane przeciwko tobie.
Wykorzystałem przeciwko tobie. To jest złota zasada, do której się stosujesz.
Tak jest.
Dobra, Bagieta, trochę czasu już minęło od twojej walki z Robalinim. Troszeczkę emocje opadły, brakuje cię w internecie, brakuje dymów. Kto...
Jak brakuje mnie dymu, 3 razy w tygodniu live'y są, kuźwa, na bagietka ty na Twitchu.
A są dymy?
Nie no, na luzie, na luzie coś.
Czyli brakuje.
W przyszłym tygodniu kleimy rower do sufitu po raz trzeci, nie?
Uda się?
Słuchaj, za pierwszym razem się mi nie udało, za drugim razem powiesiłem na 36 sekund, teraz ten czas chcę poprawić.
Okej, Bagieta, jak skomentujesz to, co dzieje się teraz na linii Prime, High League i Fame? No bo wiadomo, że ty jesteś osobą, którą bardzo pożądają w Fame'ie, przynajmniej Boxdel bardzo by chciał, żebyś tam zawalczył. Jak skomentujesz to, że no, te stosunki jeszcze bardziej się pogorszyły między federacjami?
Co ja mam ci powiedzieć? Nie chcę się za dużo wypowiadać. Generalnie ja jestem w Prime, ale ja też nie mam żadnej furtki zamkniętej, bo po prostu ja nie złamałem żadnego przepisu, nie?
A myślisz, że kiedyś zawalczysz w Fame'ie, tak wybiegając już w przyszłość, jakbyś miał powiedzieć, wiesz, wziąć sobie całe swoje życie i powiedzieć, Czy zawalczysz, czy nie zawalczysz w Fame'ie? Bardziej jak ci się wydaje.
No nie, no jak Prime nie będzie chciał mnie i dostanę fajną jakąś ofertę, wygaśnie mi umowa, klauzula, no to czemu nie byłoby problemu gdzieś w innej federacji jeszcze spróbować, ale na razie jestem w Prime, zobaczymy, jak to się wszystko tutaj będzie toczyć, jak będzie wszystko pasować, to po co zmieniać?
Okay? Już znasz
A zwłaszcza, sorry, no Fame miał ofertę, miał okazję w 2018 roku we mnie zainwestować, nie zaryzykował, no i Don Kasjo mnie znalazł, także no ja jestem z ludzi taki, że po prostu jak się przywiążę, chociaż czasami jest źle, bo czasami też, no, na przykład powiem tak, że na treningach też jest źle, czasem ten, ale nie zmieniam klubu, bo po prostu ja się tam, można powiedzieć, wychowuję.
okazję. Jak to w życiu?
Pozdrawiam cały KSW Knockout Kościan, wszystkich chłopaków, wszystkie dziewczyny, trenera Jakuba Bresińskiego, także po prostu, no, ja jestem, przywiązuję się i po prostu jak ktoś mi daje szansę, to po prostu trzeba ją szanować, nie? Bo też bym mógł po prostu <clears throat> zerwać umowę albo coś i iść do tego.
Dobrze. Bagieta, powiedz mi, czy ty już znasz swojego następnego przeciwnika?
Jeszcze nie wiem, kiedy zawalczę, także no czekam za telefonem, zobaczymy. Może w przyszłym roku.
Czyli jeszcze ty oficjalnie jeszcze nie masz przeciwnika, czyli oficjalnie, bo wiadomo, że są rozmowy, które nie są...
No nie, no kapelę bym chciał dostać, nie?
To ja wiem, że ty byś chciał.
No.
A myślisz, że się wykuruje?
No nie wiem, no kapela coś na story tam kiedyś mówił, że z bagietą 6-5 i w marcu, nie? No ale no to zobaczymy, nie? To są tylko domysły, nie? No najchętniej bym chciał, bo bym chciał go ubić, nie?
Nie, to wiemy, że chciałbyś go ubić.
No.
Bo kto jest, jakbyś mógł taką trójkę zrobić, bo pierwszy jest kapela, to już wiemy. Kto następny? Dis? Na drugim miejscu, czy jednak Dis spadł trochę w hierarchii?
Nie, wiesz co, dis nie chce walki, to jest ciężki orzech do zgryzienia. Po prostu no,
Ale nie chcę dlaczego?
bo stwierdził, że on nie chce osoby do walki, która go wyzywa w internecie.
Okej.
No, albo po prostu typowo się boi, moim zdaniem, może po prostu obawia się, nie wiem, co nim kieruje, zobaczymy, może kiedyś w końcu doprowadzę do tej walki, no ale generalnie no, Nie zaciągnę go do oktagonu <coughs> siłą, no nie zrobię to.
Chociaż
To by musieli widzowie mu spamić, presję zrobić medialną, to by musiał być takie kurde boom, że on by musiał w końcu, żeby to mu weszło na psychikę.
kompresję zrobić medialną. Że pod presją społeczeństwa musiałby się zgodzić.
Tak, żeby się zgodził, bo tak osobiście, no nie wiem, czy się boi, czy faktycznie nie.
Bo już ten argument, przepraszam, że ci przerwę, ten argument, który był na początku, że zasięgi, że nie jesteś znany, no to już chyba teraz przestał obowiązywać, no bo jednak bagieta wystrzeliłeś.
No nie no. No mam jakieś zasięgi, no nie mam zasięgów takich jak on, ale po prostu zasięgi są i po prostu one rosną cały czas, z każdego dnia, nie?
Czyli xayoo, znaczy, czyli Boże, dis na drugim miejscu, tak? Kapela dis, tak? Tak dajesz?
Nie no, kamerzysta by jeszcze się przydał po drodze, nie?
To gdzie byś go wrzucił? Bardziej niż Disa, czy jednak niżej troszeczkę?
No nie no, powiem tak, z kamerzystą jest bardziej realna walka niż z Disem, no bo on już jest we federacji, więc to tylko jest kwestia dogadania,
A Disa trzeba ściągnąć.
a Disa trzeba ściągnąć, nie?
Okej. Czy w końcu twoja walka, długo wyczekiwana, będzie main eventem?
Nie wiem, mnie to tam nie, mi to nie zależy, czy to jest main event, czy nie main event.
Nie zależy ci?
Także ważne, że fajnie, bo jestem wysoko, ale nie muszę być, Bóg wie jak tam na przykład ostatni, nie?
Dobra, baw się dobrze, bagieta, już ci nie przeszkadzam.
Wiesz, ósma walka to też nie ten, na 12 czy 13 walkę to już bym trochę musiał tam poczekać, nie?
Nie chce ci się?
Nie, że nie chcę, nie, ale po prostu, wiesz, czekasz, chodzisz. Ja teraz też miałem ostatnio tak, że chciałem <laughs> z widzami zrobić zdjęcia i gdy ochrona mnie obeszła, w pięciu mnie pilnowali i praktycznie chodziłem z ochroną zdjęcia robić i nie wiem, po prostu albo dostali od góry, że mają mnie pilnować, bo ja się poczułem jak prezydent, kuźwa.
Dlaczego? Gwiazda.
No, byłem bardziej tam pilnowany niż prezydent na tym, nie?
Fajnie się czułeś?
Fajnie, no, tylko wiesz, ograniczenie trochę takiej swobody, żeby jeszcze do tego widza podejść, to jest takie trochę ograniczenie swobody, no ale wiesz.
No tak, to wiadomo. Jeszcze pytanie, czy rzuciłeś już budowlankę, czy jeszcze gdzieś tam sobie działasz?
Wiesz co, taki sporadyczny jakiś, teraz mam korytarzyk do pomalowania, ale to jest stały klient.
A.
Ja dużo na live'ie mówiłem, że będę kończył z budowlanką, ale stałych klientów będę ogarniał, ale po prostu nie chcę brać nowych. Nie chcę brać nowych, bo po prostu ja nie mam czasu na to.
To może taki content budowlany, ale premium, żeby ludzie ci płacili jakieś takie mega astronomiczne stawki, żeby, wiesz, no bo to już też trzeba tak nazwać, gwiazdor Federacji Prime przyszedł im zrobić jakiś remont. Wiesz, takie gwiazdorskie stawki, nie, że tam, nie wiem, 3-4 tysiące za remont, tylko na przykład 20-30 tysięcy za położenie kafelek na przykład, wiesz, żeby to wykorzystać. Taki budowlanka, ale content premium.
Powiem tak, tylko powiem tak. Ja od menadżera mam więcej niż w budowlance. I skończymy ten temat budowlanki.
Ale nie, to na pewno. Czyli kończymy.
Kończymy temat budowlanki. Po prostu ja robię, teraz będę robił hobby. Hobby będzie moją pracą, a generalnie będę robił w internecie. Po prostu też będę kupował do vlogów kamerę, też będzie po prostu, też może na następnym jakimś evencie poproszę ciebie o ten, będę miał 10, 5 kopet z pytaniami i będę ci zadawał, także tak, zobaczymy.
Content sobie taki wymyśl.
No nie wiem, jeszcze się zastanawiam, czy faktycznie, bo tak poczytałem trochę komentarze, może faktycznie trochę podszkolę się w wypowiadaniu, bo po prostu no to trochę mój język jest zakałą polskiego tego.
No co, to nie.
No w sensie, no wiesz co, jest problem, bo ja mam przyrośnięty język i może to też jest problem z wypowiedzią, nie? Bo po prostu ja nie mam, tam pod językiem masz taki ten i to powinno być przecięte i ja, no, ja nie mam tego przeciętego, ja na przykład językiem nie dotknę podniebienia.
Wiem, wędzidełko. Ale to ci powiem, że, bo czytam komentarze, nigdy nie widziałem, żeby ktoś skarżył się na to, jak się bagieta wypowiadasz.
Nie, ale wiesz co, trochę mniej przekleństw w ten sposób, żeby...
To dzisiaj ci wychodzi.
No wiesz, no chyba nie przeklnąłem jeszcze dzisiaj.
No chyba nie. A też cię nikt nie zdenerwował.
Nie, wiesz co, całkiem inaczej jest sytuacja, jak jesteś w emocjach, a całkiem jest sytuacja, jak po prostu teraz nie mam żadnego nacisku ani nic i po prostu ten.
Tak, jak jesteś na chillku.
Po prostu bym chciał trochę, wiesz, bardziej kulturalnie się wypowiadać, trochę podpracować nad językiem, nie?
To bardzo fajnie.
No, w ten sposób, nie? Żeby też po prostu trochę było do ucha dla widza, nie?
Przyjemniej.
Przyjemniej, przyjemniej.
To trzymam kciuki, Bagieta. Jeszcze chyba chciałeś zareklamować coś.
Tak, że najlepszy dzik, nie? Zielony. Pamiętajcie widzowie, zero cukru, zero kalorii, a generalnie widzowie dużo dodatku kofeiny, także generalnie zamiast kawy, bo kawusia, kawusia i jebać kapusia, to wypij sobie takiego kurwa dzika od WK, także pozdrawiam, nara.
I cały plan, żeby nie przeklinać, poszedł w gruzach.
<laughs> Jebać się.
I tak to wytniemy, bo nie dostajemy pieniędzy od WK za reklamę.
Nie.
Żartuję, żartuję, nie wytnie.
Dobra, ale nie wytnij, tylko wiesz, jak wytniesz, to dawaj, Przyślij mi, ja sobie na storkę.
Żartuję, nie, żartuję. Nie wytnę, żartuję. Ja nie wytnę. Ja żartuję, nie wytnę.
Dobra, to dzięki za tego. Także pozdrawiam.
Ale możesz powiedzieć Michałowi Owczarzakowi, żeby się do nas odezwał, to też mu jakąś reklamkę zrobimy.
No wiesz, ja nie będę nikogo, nikogo nie będę zmuszał do jakiejś współpracy, nie?
Żartuję, żartuję, Bagieta. Trzymaj się. Następny raz musisz okulary ten, bo przysłaniają logo tu, nie?
Ale... Tak, ale miałem tutaj ten, także spoko.
W zanadrzu, w zanadrzu.
No, za nadzór.
Trzymaj się, Bagieta, dzięki.
Dobra, na razie.